Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku Wycieczki do Zoo, czyli serii, w której przemierzamy największy zwierzyniec, jakim jest nieco wyższe elo na serwerze nordyckim. Aktualnie Emerald jeden, jedna giereczka, no może dwie do diamentu. Powoli gdzieś tam się wspinamy. I co jest ciekawe, tak jak na serwerze westowskim Grandmaster jest od pięćset trzydzieści siedem L P, a Challenger od osiemset czterdzieści dziewięć, no to na Nordiku te punkty są znacząco mniejsze, bo to jest dwieście L P mniej praktycznie, trzysta czterdzieści jeden daje Grandmastera, więc byle żebyśmy sobie gdzieś tam wbili te trzysta czterdzieści punktów i już ten Grandmaster będzie. No to działa oczywiście z tego powodu, że w Grandmasterze jest top tysiąc serwera, no a na Nordiku gra trochę mniej osób, więc ten poziom jest troszkę niższy. Więc na razie jest taka tylko przeprawa, musimy się przedrzeć przez ten taki pierwszy bush, żeby potem dojść na to safari, dojść tam, gdzie są te prawdziwe tygrysy, prawdziwe lwy, no gdzie jest ta, ta śmietanka. Próbujemy się tutaj zeswapować z supportem, zawsze gdzieś tam lepiej mieć last picka i móc sobie zblindować. Prawda, jest szansa całkiem spora, że gramy w Xeratha, chociaż on zbadał Blitzcranka, więc prawdopodobnie będzie na bocie. No i powiem tak, dosyć dziwne, że oni grają Vayne Xerath, to nie jest najlepszy botlane. Zwłaszcza jak mamy Pyke Draven. Tak yy, czysto patrząc po tym, co tutaj wygląda, to wydaje się, że powinni dostać miazgę. No i chłopaki piknęli Akshana i Irelię. Więc to są dwa dosyć mocne czempiony, jeżeli chodzi o takie tradowanie, ale są też takimi dosyć short range A D czempionami i w takie coś jest bardzo spoko Aurora. Wiem, że Aurora już była, no ale czy można było nazwać to grą? Nie wiem, nie powiedziałbym. A jako że Aurora jest jednym z fajniejszych midlanerów, jednym z bardziej broken aktualnie, no teraz bym sobie ją piknął, żeby wam, widzowie, pokazać, jak to faktycznie powinno wyglądać. Nie, że gra jest jaka jest. Miejmy nadzieję, że nie skończy się jak ostatnio tragedią. Runy, ja gram takie, Presence of Mind z cutdownem, tutaj oczywiście attack speed i skalujące H P-ki. Oczywiście gramy Ultimate Hunter i Sudden Impact, no bo Sudden Impact nam się prokuje na E i na W. Na R S w sumie też, więc praktycznie na każdym naszym spellu. No i pokażemy parę one-shotów. No i też Aurora jest całkiem spoko w Akshana, no bo on gdzieś tam podchodzi, coś zagrać, no my klikamy se Q E, odchodzimy i go żegnamy. Mamy troszkę większy zasięg niż on. No i też zawsze jak on w nas wlatuje z tego kręciołka, to mamy W, żeby gdzieś tam sobie uciec i wszystko to jakoś zdodżować. Rengar, proszę się ruszyć. Na pierwszym levelu trzeba uważać, bo na pierwszym levelu on się może w nas kręcić. Do trzeciego levela będziemy tak grać na spokojnie, oddamy mu tutaj trochę pole do popisu, potem możemy już coś grać. Tutaj się nie bał, raczej oni wszyscy po prostu stali gdzieś tam w botside na tym invadzie, więc wątpię, żeby coś tutaj grali. Oni mają lepszy level jeden. No mają Irelia, mają Akshana, nie, i Gwen. Więc tak jak mówiłem, stoimy z tyłu, patrzcie, on tak podchodzi, trochę jakby już tutaj widział i chciał tą ściankę wykorzystać. I gramy na spokojnie. I po prostu skupmy się na tym, żeby wziąć te creepki, które będzie trzeba wziąć.
My work is curve, so this interruption is ideal.
Pyk. Bierzesz autosa. Cofamy. On teraz podejdzie, to możemy sobie go tutaj dziabnąć.
You'll be safe.
Autosem wymienimy, no bo to prokuje pioruna i prokuje Pasywkę. To i bardzo dziwne, no bo on se wkręcił, no ale tak jak wkręcenie się jest dosyć spoko, no to jeżeli wkręcasz się pod tower, no to nie jest to zbyt dobre. Więc on już nie będzie miał tej potki. A my sobie na spokojnie pogramy.
Bye, little friend.
Trzeba trochę poustawiać te creepki. Więc co prawda parę nie wyszło. Tego ze weźmiemy. Tutaj autosa dorzucimy. No i całkiem spoko, udało nam się przefarmić.
I would be afraid of ghosts.
Wiadomo, jest trochę ciężko. Zobaczmy, gdzie on teraz jest. Bo on nam mógł się zrecallować. Nie, on pobiegł w topa. Okej. To szczerze, bardzo nietuzinkowe zagrania, zagranie z tego Akshana. No i przez to, że tam nikogo nie zabił, traci teraz dużo czasu.
Weaknesses can also be strengths.
Straci już trzy creepy, straci ich jeszcze więcej. Teraz jeżeli wróci na mida, to ja mam dosyć dużego wave'a. Zobaczcie, że mogę tutaj gdzieś wyjść, coś podziałać. On wbija tą trójkę, okej, nasz top laner umiera.
Let's get this over with.
Ale dobra, zabił. No to szczerze, jak na to, że to jest Kayle w Irelie, to szacunek dla niego. Tutaj już możemy właśnie, tak jak mówiłem, na trzecim levelu wyjść gdzieś do przodu, coś podziałać. Nie trafić dwóch creepów, oczywiście klasik.
Virtual balance.
Patrz, on teraz podchodzi, dasz full combo i uciekamy. No i tak na spokojnie grasz sobie, nie? Siup.
Ally has been slain.
No bocie tam jakaś zadyma konkretna. Tu nawet jesteśmy w stanie, jak będę miał pioruna, to Q E może go może zabije. On teraz bił czwórkę. Tutaj bądź jak się ustawił pod to. No i właśnie, gdyby nie miał tej czwórki, no to tutaj byłaby deska dla niego. No ale kolega ewidentnie będzie recallował. No po prostu zagrajmy pod to, nie trafmy tutaj dwóch creepów. Klasyk. Przepuszujmy tego wave'a i teraz my się cofniemy. No i co prawda szkoda, że go nie zabiliśmy, ale overall i tak dla nas jest spoko, mamy lekką przewagę. Dark Seal i książka. My nie musimy tepować. Jedyne, co mnie martwi, to właśnie to, że Rengar może podejść na rzekę i się tam gdzieś wywrócić. Oj kolego, uważaj, bo Akshan ma prio i Irelia też ma prio. Więc gdyby ta Irelia zeszła, to byłoby tu nieciekawie. Ale jako że tak się stało, to jest spoko. Zobaczcie, że my zrekolowaliśmy. Co prawda nie ma nas teraz na mapie przez chwilę, ale ogólnie nie straciliśmy żadnego creepa. Nie musieliśmy tepować. Jedyne jakby co, no to faktycznie ten Rengar może mieć tam dojazd. Pingujmy mu, żeby się troszkę wychillował. Ja teraz grzecznie sobie tu stoję. Czekamy, aż on tym Akshanem podejdzie. No i gramy tak, jak graliśmy. Szybkie Q E i żegnamy kolegę. Pyk, pyk. Tutaj mu tu od boku. Tu raczej się będzie spodziewał, że on będzie chciał podejść pod te creepy. Dobra, rzucił sobie Qska, no ale czuję presję, czuję presję ten ziomek. Z kolejnego creepa go zonujmy. I takie mini, mini przewagi, nie? Tutaj podszedł, no to możemy walnąć sobie full combo. Szybkie Q E, on nie ma połowy H P, żegnamy.
Teach me something new.
To jest jakaś Gwen. Ale ja się jej nie boję, bo szczerze ja to mogę dwóch zabić jeszcze. Póki on nie ma szóstki. Ja będę biegał przed creepami. Okej, tu jest coś tego typu.
This is the calling.
To sobie ja tu po prostu zerkuję, żeby dolecieć bliżej. Ojej, oj, ale odwaliłem kaszanę. Jakby nie, nie widziałem, że tam jest koniec tego, ale okej, on zabił, więc fajrancik, super robota. Ale zaprawdę troszkę zintowałem.
Eyes unclouded.
Tutaj wyszukałem, szukałem jakiegoś Q. Gdzieś tam tego Akshana jeszcze dalej obić. Ja sobie stoję tu po prostu.
Fear me because I'm still alive.
No i okej. Szybkie Q. Mogła być dla nas Irelia, ale czy ona nas zabija? Mamy flasha, mamy W. Akshan jest dosyć low, więc na spokojnie mogę sobie stać.
Spirit different from the ones in the Freljord.
Gwen jest w bocie. On klika recall. Zobaczymy, czy zrecalluje? Nie, nie zrecallował. W ostatniej sekundzie przerwał. Gdzieś tam tego się spodziewałem, że ten recall przerwie. Ale no żeby się, dobra, that's the time. O, i kanon nie trafiony. No ale bierzemy powoli plate'a sobie. Widzę, że gdzieś tam więcej osób do nas zbiega. Jest to jakiś Xerath. Oni są na Drake'u. No to szczerze, nie dajmy im robić tego Drake'a. Chodzimy tu.
Fascinating.
Może lepiej było Gwen wrzucić? Oj, oj, kolego. Fajnie, bo jakby ona nie zrobiła tego Drake'a. Dobra, umarł. Lepiej mogę na pewno zagrać. Ja dostałem stuna. On zintował, on powinien po prostu wbiec w Gwen. To jest totalnie free, jeszcze Drake'a wtedy bierzemy. A to, czy tam zabijemy Xeratha, czy nie? Bez znaczenia.
Fuse.
Ja trochę odleciałem, że dostałem tego Stunixa. Jak zwykle kolejny gracz Rengara, który ma nierówno pod sufitem, dziesięć razy spinguje. No dobra, mamy teraz dwa tysiące, z którym możemy cofnąć. Kupujemy to i to. Kiedyś bym kupił buty, buty pod penetrację, teraz tak średnio, bo te buty już takie, no nie są takie dobre, no to jest dwanaście Magic Pena, kiedyś było osiemnaście. No i to jest dosyć spora różnica. Bot gdzieś tam zabija, nie ma Akshana, więc jakby ja spinguję, że Akshan jest żywy, żeby gdzieś tam chłopaki na to uważali, na tym bocie, chociaż nie będą uważać i prawdopodobnie umrą. Tak zwana klasyczna zagrywka. Klasyczne nietrafienie creepa, tylko teraz się skupę na kanonie. Dobra, przynajmniej kanona się udało. No i Akshan z dwoma killami z czapy. No tak. Spinguj mnie, kolego, spinguj mnie, kolego, bo nie jesteś w stanie wytrzymać minuty bez bicia się.
I go where my
Dobra, czy on mógłby się ogarnąć, czy będzie trzeba go zmutować? Nie chciałbym go zmutować, nie? Bo jednak jest tutaj dosyć yy, śmieszna sprawa z tego tytułu. No ale jak będzie jedyne co robił, to tylko tak spampingował jak debil, to będzie trzeba go zmutować. Wiadomo, tutaj była normalna gra, mutujesz ziutka i wywalone. No tak, to może lepiej nie. Okej, on w topie raczej umiera. Jest tam też Akshan. Dobra, ten Akshan nie był nawet potrzebny.
I like when
Będą mogli grać czerwiaki, no ale maksymalnie trzy czerwiaki wezmą. No bo nie zdążą się już zrespawnić czerwiaki przed y, Heraldem. Ja tutaj chociaż wezmę plate'y. Trochę niepocieszający jest fakt, że na ten Akshan dwa kile zdobył na tym bocie. Chyba przez całego statika.
Dobra, widzę, że jest siwy dym na bocie. I nie wiem, czy ja tam nie muszę stepować. Stepniemy, żeby tego uratować. Dobra. No i teraz pytanie, gdzie tu będzie Akshan? Miejmy nadzieję, że tu go nie będzie. I akurat jest teraz w trójkrzaku.
Weaknesses can also be strengths.
Nie wiadomo, gdzie on jest z tym Akshanem, ale jak na razie żyje. O! Przeżyłem. Dobra, flashnę. Okej, on też flashnął. Kurde, szkoda. Było bliziutko. Jakbym miał buty, to bym przeżył. Na pewno mogłem lepiej tą Vayne tam zagrać i może mi tower shotów dostać. Ale jest jak jest. No i w ten sposób Akshan, mimo że został totalnie zmiażdżony na linii, jest trzy zero i ma wyższy level niż my. Zdobył sobie przewagę creepów. Trochę niepocieszające. Trochę niepocieszające zagranie mojego Rengara, który tutaj coś robi. Ten Rengar nie jest najlepszy. No ale to i tak nie zmienia faktu, że ja mam dziewiąty level. Powoli dochodzę do mojego momentu siły, gdzie właśnie level trzynasty i dwa itemy. To jest moment, w którym Aurora jest nie do powstrzymania i Q E zabija praktycznie każdego. A już teraz w tym momencie, klikając Q E, jestem w stanie dosyć konkretnie obić tego Akshana.
I quite
Ja też nie wiem, co mój botlane robi, no bo oni no, jakby nie widzą, jaka jest sytuacja na mapie. Akshan tu przychodzi i teraz ich zabija. Ja nie oddałem dwa kile za darmo dla Akshana. Może Rengar ich zabije? Okej, tyle dobrego chociaż. No tyle, że ja go tutaj zabiję. A tą Gwen to ja się nie muszę martwić. Po prostu przylecę sobie tu. I żegnamy. On ma Erkę spaloną. Nie trafił tym czymś. Dobra, no nie chcę go face checkować. To jest Drake, którego moglibyśmy podjąć. O boż. Wezmę teraz Wave'a. Nie wezmę kanona. Klasyk, drugi kanon w tej grze. Pójdę raczej tak, żeby tam nie dostać full combo od Xeratha. No i jednak dostałem. Weźmy te żelki. No. Takie klasyczne. Granie bez smite'a. Ej, czy ja tutaj nie żyję? A Boże! Takie głupie to było, co tutaj zostało podjęte. Dochodziliśmy do problemu, gdzie ten Akshan, przez to, że dostał dziesięć killi i ma dwa itemy, nagle mnie one-shotuje na Q E. Gdzie normalnie coś takiego się nie dzieje. No ale jako, że tutaj kolega zdobył sobie dziesięć killi z mojego bota i Rengara, no to jest trochę lipnie. On odpala R-kę, ale mam nadzieję, że właśnie bot biegnie w bota, a nie w tego Akshana, bo on tego Akshana nie zabije. On tu się jeszcze umrze.
Still
Ja pierdolę, nie? Tak to jest, jak się gra z Rengarami. Kolejny Rengar, kolejny psychopata. Draven też psychopata. Teraz tracimy tower na midzie. Bardzo niepocieszające jest to, że on ma dwa levele do przodu. To jest najbardziej losowa przewaga, jaką możesz zdobyć, nie? Ten gościu został tak zgnojony na midzie, a i tak przez to, że zszedł trzy razy jak debil na bota, dostał trochę na tacy podane, no to ma teraz dwa levele do przodu. Może mogłem tu nie umierać pod tym Drake'iem, no trochę się zagubiłem. Ale tak czy siak, trochę jest to niepocieszające, co się tu dzieje. Ja muszę tu wyrkować, żeby nie umrzeć. No i to już jest ten problem, że on dostał za dużo, żeby było to jakkolwiek grywalne. I tak, jesteśmy raczej do przodu i powinno to być na luzaku rozegrane. No ale boli, boli, boli coś takiego.
This splendid world is my own, and it's
No, on jeszcze go nie zabił. No to jak z Didi, niepocieszające. Może Pyke chociaż czyści. Ja bym wziął tutaj ten mid tower. No brzmi jak totalny free objective.
spirits here are different from the
Może jednak nie aż tak. Teraz jako, że nie mam cooldownu, pobiegnę sobie po prostu pod y, blue buffa, oddajmy jej tego wave'a, Prio na tym. Możliwe, że będzie trzeba typać zaraz na topa, co prawda nie chciałbym tego robić.
Would anyone notice if I
I też może być gdzieś action zaraz. Ja tu tepuję. Nie, action jest w bocie i zabija nam Rengara. Dlatego nikt się nie spodziewał. Rengar klika jeszcze F F-a. Fajnie, fajnie, nie? Fajnie się gra z niezrównoważonymi psychicznie zawodnikami. Dobra, ja tu tepuję, bo jest tu potencjał na double killa.
Your angels, but
Okej. Jest podwójne zabójstwo. Tylko no szkoda, że na bocie to wygląda jak wygląda. Mam nadzieję, że oni to obronią chociaż. Bym wziął tej tier jedynkę. Okej, no zabili Akshana, wow. To jest tepek od Irelli. No ale mam dwa sto, więc mam już itemy pod zabijanie. Tu muszę uważać na creepach, bo on może poskakać. Ja nie mam W. Patrz teraz. Okej, nie poleciał.
I go where my research takes me.
No jest tutaj trochę różnica czempionów. On jakby wchodzi, nie trafia stuna, po prostu ciacha. A zaraz dofarmię sobie full H P. Prawda, fajnie go obiliśmy, więc byłby tu potencjał, żeby go zabić. Okej. On jest bez erki. Ja mam dużo golda, więc naprawdę chciałem tutaj zrecallować. O, jest Akshan. I tyle by z tego było. A on ma trzy itemy! Nie no, to, to jest naprawdę, ten Akshan to jest największe nieporozumienie stulecia, nie? Że jak może mieć z niczego trzy itemy na dobrą sprawę. Bo wziął sobie losowo kile z moich intujących zawodników, po czym tier dwójkę na bocie zabił przez przypadek i nagle biega z trzema O P itemami. Tak jak normalnie na Akshana jest spoko i sobie chillujesz, no tak.
Be appears in my next life.
Tutaj jest trochę przypał, bo na dwa autoataki mnie zabija. Czyli Drake'a. Hailey troluje w bocie. Naprawdę nie podoba mi się to, nie? Chodzę tu, face checkuję go. Okej, no on powinien umrzeć, nie? Innej opcji nie, nie widzę, że on tutaj nie umiera. Git, to zabiłem go. Co prawda prawie pociechał mi resztę drużyny. Nie wiem, czy teraz z mida nie muszę biec. Że wezmę jeszcze tutaj tego jednego wave'a. Okej, czy on go zabije?
Going to celebrate with you.
Jeden autos. Creepa mogłeś zaautoatakować. Jakby on zaautoatakował Creepa, to by też go zabił. Z hydry po prostu. No nic, no ten Rengar no jest kurde zawodnikiem troski specjalnej. Ja tutaj czuję, że może gdzieś Akshan zaraz wlatywać w niego. Więc tak chciałbym za nim zagrać, za plecami. Tu Gwen is immune. Oj, co ty robisz? Hmm, Q nie weszło. W sumie Q by mogło go tu zabić. To jest potencjał, tylko tu jest Akshan za plecami też gdzieś. No i niestety ja muszę wyerkować, żeby jakoś uciec od niego. Jakakolwiek interakcja z nim totalnie nie miażdży. A oni tu akurat trolują, szczerze. Dobra, więc go sobie one-tapujemy. Ten Xerath raczej... O, dobra, no on ucieknie, tak? Ucieknie tam i to chyba nie ma co go gonić, za dużo czasu stracimy na tym. On jeszcze tam weźmie wave'a. O, czy my gramy Nashora? No to jest takie dwóch niby nie żyje. Ale... Najpierw byśmy musieli chyba tutaj kogoś zabić.
What's the balance on
Dobra, on będzie tutaj grał jakąś obiegówę. Ja bym tutaj rzucił jedno Q E. Schował się tu. Dobra. Oni stoją mida. No to podejdę na kolejne. I git. Niby mamy Nashora, ale ta gra wygląda bardzo niebezpiecznie. Mogę kupić czapkę, ale wydaje mi się, że lepsze będzie zakupienie Zoni. Tak szczerze. Żeby nie dostać jakiegoś losowego one-shota od Akshana. Musielibyśmy Drake'a wziąć. Rengar nie ma erki, tak? O! Nikt tu nie przechodzi. Niepocieszające. Czemu Rengar musiał znowu umrzeć? Ty, a tu chłopaki? Ja taka Zonia trochę na wyrost. Oj. Zmistajmowałem to. Akshan może biec, tak? Z każdej strony. Szybki recall. No ale trochę, trochę chujnia, że tam ten wydodżował moje Q. Hmm. No oczywiście nie można zrecallować i uciec, tylko trzeba podejść pod Akshana i się wywrócić. Dobra, biegnijmy. Rengar na tej R C może ma obrażenia, żeby go zabić.
Jednak obrażeń nie posiada. Dobra, mam go. A Kayle? Ja, że to asysty nie dostałem. Ty, jak ja szybko biegam. Jeszcze musiałem W chyba od niej dostać. On zaraz zostanie, zostanie pociągnięty. Irelia na plecach.
Woke up early for that?
Trochę. Fajtowane. R K za sześć. Więc jakby jestem w stanie podziałać. Kurde, jednego zabiłem, ale może Pyke czyści? Super. Świetnie. Szkoda, że umarłem, ale, ale jest okej, nie? Jeju, ale to jaka walka musi być! Czemu te gry są takie trudne? A wszystko przez to, że moi teammateci losowo oddali Actionowi dziesięć killi. Dobra, sprzedajmy to. Oni... No Emera posiada Vayne Negatrona. O. Przed Action zabił dwóch. I uchachany. Ja mam niby T P K. Nie wiem, czy Voida potrzebuję aż tak. Mogę po prostu Rabadona kupić. Wydaje mi się, że to będzie trochę lepsze. Okej, skacz mu na łeb i go zabijaj.
Deal.
Ja tu tepuję.
But this deer
No i gramy. Oczywiście Gwen jest untargetable.
One realm to another.
Dobra. Kicik.
I should wear
Może podejdzie tu przez ściankę? A nie, on wszystko widzi. Kayle zaraz ma szesnastkę, więc grajmy wokół tego. W tej grze co prawda mam dosyć średniawą farmę, no ale bardzo dużo się dzieje. Ja bym się tu nie bał do końca, ale chłopaki nie chcą, grajmy na nich. Mam też szesnastkę, więc moje obrażenia są już całkiem spore. Widzę, że nie gramy tutaj.
Notice if I just
Jakby tu? Gdzieś rzutka zabić po prostu? No i to jest to właśnie, o czym mówiłem, że one-shoty siedzi, sadzi, sadzi konkretne teraz ten champion. Może jakby tu chcieli grać? To pyk, pyk, ja mam zonie. Kurde, nie udało mi się wyskoczyć. Ale tak jest spoko. Ojojoj. To akurat nie jest spoko. Tak zostaliśmy tutaj zmiażdżeni? No tego się nie spodziewałem. Ja myślałem, że jak tam tyle obrażeń zadam i tyle zamętów prowadzę, no to uda się to zwyciężyć. Ale jednak trochę średnio. Nie wiem, co ich tak tam pozabijało. Ja też zintowałem, że nie zdążyłem wybiec z tego kółka. Niepocieszające, nie? Rengar w topie se biega, jak pacan. Nie biegną midem. Jakby naprawdę, mamy tak mocny teamfight teraz. Jeżeli go zagramy razem, no nie wiem, czy da się przegrać. Bo ja po prostu wchodzę z R-ki i ich wszystkich zabijam. R K, Q E i każdy umiera, nie? No teraz on tu wejdzie i on umrze.
previous actions may lead to unfavorable results.
Nie wiem. Nie wiem, panowie, co autorzy tutaj mieli na myśli tego zagrania. Ale wiem, że na pewno są bardzo kreatywni, nie? Lubią marzyć. Dobra, zerkuję po prostu tego. Tak dla zasady go zabijmy. Moja R K i tak nie ma dużego cooldownu, to jest tylko minuta. A teraz przez czterdzieści sekund Xeratha nie będzie. A on trochę denerwuje. Ja bym tu uważał, zwłaszcza że chłopaki bota grają dosyć konkretnie.
I'll do all I
Może ten tu przejdzie gdzieś? Bo bardziej nawet tu.
Give me a second.
Dobra, po prostu cofamy w takim razie. A Vayne gra gdzieś tam. Teraz teoretycznie moglibyśmy sprzedać Darkseala, no ale jak sprzedam Darkseala i kupię to, no to nie dostanę zbyt dużo A P. No bo to jest cztery razy osiem, trzydzieści dwa, piętnaście, daje nam czterdzieści siedem, a tu byśmy mieli trochę mniej niż dwadzieścia A P, a jeszcze gdzieś tam staka weźmiemy. Ej ty, co tu się dzieje? Vayne zrekolowała, nie ma Vayne. Akshan nie żyje. Zabiliśmy Akshana. Pytanie, czy możemy grać teraz Nashora? Możemy na pewno próbować. Właśnie grać wokół niego, bardziej bajtować na jakąś walkę. Ja bym stał tu gdzieś i może szukał jakiegoś zamętu. No. Trochę mi gościu ich wybił. No ja nie wiem, co to jest, nie? Nie wiem, co oni tutaj zagrali i co oni zrobili. Nie mam pojęcia, nie? Nie mam pojęcia, jak to wyszło. No jakby możemy to grać, ale na spokojnie. A ten mi nagle wyrzuca gościa z mojego Q, potem jest jakieś dziwne podejście, podchodzi, żebym dostał R K Irelii, ci biją Nashora. Nie mamy mid prio, jakby nic tu się nie klei. Nie mamy niby inhibitora. Czy dużo nam to zmienia? Nie. Bardziej mnie boli to, że oni biorą Drake'a. W ogóle bardzo ciekawe, że Akshan zagrał taki full glass cannon build. Jak u nas wszyscy są squishy. Ja go na przykład one-shotuję. Kelly go powinna one-shotować. Naprawdę, zagrajmy teamfight jak ludzie, który nie jest jakoś mocno zesplitowany, gdzie oni są razem, ja mogę walnąć combo w parę osób i wygramy. Albo spróbujmy kogoś wyłapać. Teraz wiem, że oddajemy Drake'a, no to jest raczej pewne. Kiedyś ogólnie Aurora była nieco lepsza w Akshana. Bo jakby na pewno jak klikałem R w niego, to byłem pewien, że on mi nie ucieknie. No teraz takiej pewności nie mam. Pewność mam za to, że moja drużyna umiera. No nie widzę za bardzo, jakbym miał tutaj ich zabić. Dobra, zrecalluję tu. Także musi prosto, frontalnie przejść. Spróbujmy to obronić. Wydaje mi się, że jest potencjał.
I hate. Beyond
O kurwa. Szkoda, że dostałem tym stunem. Dobra, no Kayle zabija? Okej, nice. Kogoś tam zabiliśmy. Szkoda, że ja dostałem tym stunem od Xeratha, bo tak to mógłbym tam podziałać coś. I szkoda, że ta Vayne nie umarła na moje Q. Ale okej, jeżeli Rengar by to jeszcze zabił Irelię, Ja wierzę, że to się stanie. No to i, <laughs> i nie jest źle, nie? Ja mam T P K za dwadzieścia cztery, więc może jest szansa coś podziałać. Kurde, szkoda, że tego Xrata nie udało mi się poskromić. Bo on jakiś wave clear ma. Wydaje mi się, że to było tyle. Ja bym zostawił. Teraz kupimy Blighting Jewela, pobiegnę w topa. Niech oni się tu cofną i niech się nie wywalą. Ale wydaje mi się, że z tym, żeby się nie wywalili, może być różnie. Wydaje mi się, że jej nie zabijam.
Anyone be afraid of lions?
Dobra, on jest tu. Mamy pełną wizję na nim.
They're adorable. The end begins.
I okej. Okej, to tepuję, to tepuję Irelia, nie? Ja ucieknę tędy. Prawda? No chyba nie ucieknę. Może? Dobra, wrzucę mu jeszcze Q. No mieli lepszy kolaps. To jest najgorsze, że jakby ten był z jednej strony, ten z drugiej, trzeciej, czwartej. On jeszcze wskrzesił tą Vayne. To jedna z tych sytuacji, gdzie Akshan actually robi coś tą swoją pasywką. Czy możecie nie randomować, panowie? Oni nie mogą tego skończyć. Jeju, nie spodziewałem się, że te gry będą takie trudne. Na masterze, na Westie jest o wiele prościej. Możemy polecieć. Może jakby on to ją zhukował. O! To ma potencjał. Ja bym to jeszcze zerkował. Ją zabijamy. Pięknie, fajnie. Okej, i Kayle powinna strzelać. Oj, to go nie zabija. Ja muszę tutaj zonie kliknąć. Ja zostaję po prostu actionowany. Ale oni chyba to powinni wygrać tutaj, nie? Kurwa, ten action ich solo trzech tutaj dyma. Chociaż może? Jasny gwint. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że on tym Akshanem zabił i przez to oni zostali revive'a. No, no to jest patologia. Z jednej strony spoko, że ja biorę jednego killa na takim wyłapaniu, no ale potem się okazuje, że co? Przychodzi Akshan i nas zabija. Czy my możemy się bić na tym Drake'u? Obawiam się, że nie i tego Drake'a musimy oddać. No ale co za engage? Rengar wyszedł z gry. Akshan jeszcze zabije Pyke'a. No i znowu musimy robić obronę Głogowa z Kayle. No Akshan będzie tędy szedł, nie? Nice. Wyłapaliśmy jednego. Okej. Sporo zamętu T V. Tylko czy oni Nexusa po prostu nie skończą? Gwen po prostu pojechałem po Nexus. Niemożliwe. No trochę szkoda. Szkoda, że właśnie z mida on mógł tyle rzeczy zebrać losowo. Fate zrobiła czternaście tysięcy obrażeń. Zdenerwowany jestem po tej grze. Ale jak wam się podobało, dajcie suba, komentarz, lajka. No i do zobaczenia jutro o czternastej. Cześć!